Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości w bieżącej perspektywie finansowej realizuje zadania w ramach kilku programów. Jest to program operacyjny Innowacyjna Gospodarka, program operacyjny Kapitał Ludzki, jak również program operacyjny Rozwój Polski Wschodniej. W ramach tych wszystkich programów wspieraliśmy rozwój przedsiębiorczości, udzielając zarówno bezzwrotnych dotacji na wdrożenie nowoczesnych rozwiązań technologicznych u przedsiębiorcy, wspieraliśmy instytucje otoczenia biznesu, udzielaliśmy wsparcia parkom, ośrodkom innowacji, centrom transferu technologii. Ta nasza grupa beneficjentów jest bardzo szeroka. W tej perspektywie finansowej zakontraktowaliśmy ponad trzydzieści sześć miliardów, z tego już wypłaciliśmy ponad dwadzieścia cztery miliardy. Mając bardzo duże doświadczenie, przygotowujemy się do nowej perspektywy finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i nowa perspektywa finansowa to nowe zadania dla agencji. Nowe zadania będziemy realizowali w ramach trzech programów operacyjnych. Pierwszy program operacyjny to Inteligentny Rozwój i w ramach tego programu będziemy wspierali przedsiębiorców, którzy w wyniku bądź też prowadzonych przez siebie badań, bądź też w wyniku zakupionych patentów będą chcieli rozwijać swój biznes. Będziemy udzielali zarówno bezzwrotnych dotacji, jak i również instrumentów zwrotnych, czy też będziemy oferowali różnego rodzaju środki na fundusze kapitałowe. Kilka bardzo ciekawych instrumentów, które przygotowaliśmy, to są instrumenty chociażby nawet związane z tworzeniem nowych firm, tak zwanych starterów albo startupów, czyli firm, które powstają w oparciu o nowoczesne rozwiązania technologiczne. Chcemy te firmy wspierać już od takiego bardzo początkowego etapu, czyli od momentu, kiedy powstanie pomysł na biznes. Chcemy przeanalizować ten pomysł. Chcemy, aby eksperci zweryfikowali i wstępnie określili, czy ten pomysł ma szansę rynkową. Następnie, jeżeli będzie miał szansę rynkową, to taki, taka osoba zostanie otoczona opieką przez okres około dziesięciu miesięcy. I po tym okresie takiej trochę próby, pomocy, taka osoba czy taki przedsiębiorca otrzyma środki już inwestycyjne na rozwój własnej firmy. Ciekawym też instrumentem, który będziemy proponowali, to będziemy zachęcali przedsiębiorców do tego, żeby, zwłaszcza mikro, małych i średnich, żeby odważniej wchodzili na giełdę.
papierów wartościowych i w ten sposób pozyskiwali kapitał na finansowanie roz-, swoich inwestycji, na finansowanie rozwoju swojej firmy. Również chcemy wspierać ośrodki innowacji, ale te, które będą się nam wpisywały w tak zwane krajowe inteligentne specjalizacje. To, to jest kilka takich przykładowych obszarów wsparcia, z którymi się będziemy zajmować i koncentrować w nowym okresie programowania. Oprócz programu Inteligentny Rozwój mamy program Polska Wschodnia. Program Polska Wschodnia oprócz inwestycji w infrastrukturę drogową, to przede wszystkim środki przeznaczone na wsparcie przedsiębiorców. I tutaj w oparciu dla pięciu województw też przygotowujemy kilka ciekawych projektów. A taki ciekawy, chyba do tej pory nie występujący, to jest projekt dotyczący chociażby nawet rozwoju firmy poprzez wzornictwo. Więc jesteśmy dobrze przygotowani do tego, przygotowujemy procedury, przygotujemy, przygotowujemy osoby do przyjmowania obsługi projektów.
Jak w, w kontekście kończącej się perspektywy finansowej, bo przecież środki z niej cały czas jeszcze są alokowane, ocenia Pani uzyskane efekty i współpracę z podmiotami także ze sfery prywatnej? Myślę tutaj chociażby o Krajowym Punkcie Kontaktowym przy Związku Banków Polskich.
My jako Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości stworzyliśmy sieć instytucji otoczenia biznesu, która z nami współpracuje. Bardzo sobie cenimy tą współpracę, dlatego że poprzez te podmioty my możemy bardzo łatwo dotrzeć do naszych beneficjentów, czyli do przedsiębiorców, czy też do innych instytucji, którzy aplikują u nas o środki. Ta współpraca owocuje nam bardzo dobrymi projektami. Spotykamy się z tym, że, że jeżeli potencjalni beneficjenci przychodzą do tego typu instytucji, tam uzyskują bardzo profesjonalną, kompleksową informację, uzyskują pomoc w przygotowaniu swojego pomysłu biznesowego, a następnie już samej aplikacji, w oparciu o którą pozyskuje się środki, to te projekty są naprawdę dopracowane, dobre. Na etapie realizacji projektów, jeżeli taki beneficjent korzysta z takiego wsparcia instytucji otoczenia biznesu, też widzimy, że nie ma kłopotów z rozliczaniem projektów, że jeżeli jest taka potrzeba jego modyfikacji, to w odpowiednim terminie tego typu przedsięwzięcia są modyfikowane. I to, co jest najważniejsze, to są projekty, które kończą się konkretnymi, wymiernymi efektami, a o to nam chodzi, bo nam nie zależy na tym, żeby jak najszybciej wydatkować środki, tylko żeby te środki wydatkować dobrze, Tak, ażeby pozostała wartość dodana po zakończeniu realizacji poszczególnych programów.
Czego zatem oczekujecie Państwo, a czego przede wszystkim mogą oczekiwać beneficjenci od podpisanego dzisiaj porozumienia?
Otóż nowa perspektywa finansowa to bardzo szeroki wachlarz i bardzo różne formy wsparcia udzielane przez wie, wiele instytucji. To porozumienie spowoduje taką integrację wszystkich instytucji zaangażowanych w ten proces, tak ażeby projekty, które będą trudniejsze, projekty, które będą zintegrowane, gdzie trzeba będzie poszukiwać bardzo różnych źródeł finansowania w bardzo różnych miejscach, to przedsiębiorca czy też inny beneficjent będzie miał taką możliwość, żeby uzyskać kompleksową ofertę dotyczącą jego planów, marzeń inwestycyjnych.